I witamy serdecznie. Po krótkiej przerwie jest z nami kolejny gość. Kolejny gość to Maciej Sulęcki. Witaj, Maciek.
Siemano.
Dzisiaj widzimy się po o twojej operacji. Niedawno rozmawialiśmy, byłeś przed, teraz jesteśmy po. Co z ręką?
Chyba zdrowa. Tak przynajmniej powiedział doktor, że będzie zdrowa, dopóki nie popsuję.
Będziesz mógł, będziesz mógł tłuc.
Dopóki <laughs> będę mógł używać prawej ręki znowu w stu procentach, a więc, a więc, a więc jest dobrze. Eee, a tak naprawdę jak jest, to się okaże. Jeszcze pięć tygodni przerwy, może cztery tygodnie przerwy i ruszamy dalej.
Generalnie wszystko poszło bez problemu, wszystko jest tak jak należy.
No, no jakby było, jakby byłoby jak należy, gdyby ta ręka nie była chora, tak? Natomiast no niestety urazy się zdarzają, więc no na razie jest okej. Lekarz mówi, że ma być okej, no i że będzie okej, więc się cieszę.
Pięć tygodni teraz rehabilitacji. Co e, zakładasz na te pięć tygodni? Co będziesz robił? Bo boksować raczej nie, więc e, na czym się skupisz teraz na treningu? Będziesz coś robił, czy generalnie leżysz w domu, odpoczywasz, zajmujesz się e, dzieckiem?
Będę żart cztery dni pakował, więc <laughs> nic się nie zmienia, nic się nie zmienia.
Znaczy to jest stra...
<laughs> Co, nie, no tak naprawdę, wiesz co, lewa ręka, wracamy do lewej ręki, bo tutaj ta prawa, ogólnie nie mogę trenować dwa tygodnie z tego względu, że miałem szwy i też szwy musiały się dobrze zaklepić. Lekarz powiedział tak, jeżeli nie chcesz mieć żadnych komplikacji, lepiej sobie odpuść te dwa tygodnie, nic nie rób, niech to się dobrze zaklei, niech się dobrze, dobrze zrośnie, będzie okej. Tak zrobiłem, zaraz wracam na salę. No i lewa ręka na razie, tak, będzie trzeba szlifować, może do Wilka pojadę na jakieś dwa tygodnie, więc
Masz co robić, krótko mówiąc.
mam co robić, no wiesz, no nudzić się nie będę.
No właśnie, a tutaj kolejny raz tak naprawdę co roku cyklicznie spotykamy się na hali Gwardii. Na hali Gwardii też miałeś przyjemność tutaj bywać wcześniej, prawda?
No wiesz co, kilka razy byłem, tak? E, nie dużo, ale kilka razy tam, wiesz, powrót do przeszłości byśmy zrobili. No, tak się śmiejemy z Robertem Rodborskim, mówili, no raz, pamiętasz? Mówię, kiedy to dwadzieścia lat temu chyba było, nie?
Po, po, poznajecie te kąty.
Mówię, chyba było dwadzieścia lat temu. Mówię, ja pierniczę, no dwadzieścia lat temu, wiesz, kurwa, kawał czasu, no. Słuchaj, no kąty poznajemy, troszkę się zmieniło, klubu nie ma, co dla mnie jest kompletnym wstydem. E, Biasy się powinna za to wstydzić, ale to już nie mój biznes. E, ale fajnie jest tutaj wrócić, szkoda, że nie na salę, ale fajny klimacik jest tutaj taki, e, zostawiony taki klimat bokserski, a więc fajnie, bo to szacunek, tak?
No właśnie, powrót boksu tutaj na halę wiąże się z tym, że te wszystkie demony z przeszłości się budzą, można poprzypominać stare dobre czasy. Twoje boksowanie tutaj Noras przed chwilą był, mówił, że też tu trochę czasu spędził właśnie w klubie tutaj niedaleko, na pierwszym piętrze, na parterze. Tutaj troszkę inna oprawa niż wszystkie do tej, dotychczas gale, prawda? Na Hala Gwardii e, w związku z tym, że tutaj jest dużo miejsc takich, gdzie można napić się piwa, coś zjeść, wypić wino, troszkę inaczej się ten boks ogląda.
My nie pijemy.
My nie, ale tutaj zobacz, co się dzieje.
Goście, straszne roz, rozróby Kurwa, sami awanturnicy.
Patrz, patrz, patrz co tu się dzieje przy tym stoliku tu.
No tak, na pewno fajnie, wiesz, fajnie się ogląda e, boks młodych atletów pięściarstwa, chłopaków, którzy kiedyś mają determinację w sobie i dają, pokazują fajne walki, by kiedyś wejść na ten sam szczyt bokserskiego raju, że tak powiem. E, no i piwko wypić, napić się wódeczki, dobrze zjeść. Fajny klimat, fajnie, że ludzie przyszli, interesują się, same plusy.
To ja jeszcze zapytam o cały klan Sulęckich, bo ty i jeszcze dwóch twoich braci, e, bracia sobie mocno, dobrze, fajnie radzą na tym boksie e, olimpijskim, prawda?
Bardzo dobrze. Na razie wygrywają, raz przegrywają, wiadomo, nie zawsze można wygrywać, ale ogólnie, ogólnie idą do przodu, rozwijają się, chcą boksować. Wszystko na plus.
Oglądam ich e, walki od naprawdę dłuższego czasu i robią postępy, zarówno jeden, jak i drugi, to widać. E, I nie bez e, znaczenia jest to, że naprawdę bardzo, bardzo często biorą udział we wszystkich turniejach, tutaj chociażby w okolicy Warszawy. To jest bardzo istotne dla takich młodych ludzi, bo, bo oni się cały czas z tym boksem stykają.
No na pewno fajnie, że tych walk jest coraz więcej dla tych chłopaków, pamiętam jeszcze parę lat temu tych walk w ogóle nie było, więc jest coraz więcej tego, chłopaki mają gdzie się rozwijać, natomiast słuchajcie, no pewnego trzeba przystawić pewien pułap, jeszcze musi więcej tych walk tutaj być, tak? Z coraz lepszymi zawodnikami, na, na razie najlepszymi w Polsce, żeby się uczyli, potem, kurczę, no fajnie byłoby też się sprawdzać z tymi chłopakami z zagranicy, inne style yy, i tu się dopiero rozwijać, tak? Żeby po prostu nie było tak, że staną w pewnym momencie i nie pójdą w górę. Będą musieli się rozwijać cały czas, sparingi, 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 walki, walki, walki. I na to się człowiek uczy.
Jest szansa, że ciebie zobaczymy w tym roku jeszcze, chociaż pod koniec?
Bardzo chcę, natomiast yy, szczerze na to nie liczę, ale bardzo, bardzo bym chciał zaboksować w grudniu. Dlatego jak mówię, chciałem wrócić na jakiejś fajnej gali, na pewno w Stanach. Yy, no wiadomo, rywal... Chciałem wrócić w Stanach, tak? I tyle.
I tego ci życzę. Serdeczne dzięki za to, że wpadłeś do nas do studia, a my wracamy już szybko na boks.
Z tobą zawsze chętnie porozmawiam. Mario.
Myślałem, że ze mną to zawsze szybko. <laughs> Dzięki wielkie, wracamy.
Siema.
Do zobaczenia.